Hotel w bardzo ładnym położeniu, piękna okolica na spacery, no i na rodzinne wypady. No, uważam, że jest to jeden z bardziej udanych wypadów rodzinnych w tym roku.
Ja w ogóle pochodzę z Wrocławia i powiem szczerze, że ja tu kiedyś tak zwanym przejazdem przy okazji jakiegoś zimowiska byłam. Ale niejednokrotnie, ponieważ moi rodzice często przyjeżdżają do Polanicy, spędzają święta Bożego Narodzenia, tak sobie wymyślili. I niejednokrotnie byłam zapraszana przez nich, żeby przyjechać z nimi razem. Zawsze mi coś wypadało i teraz żałuję, że z nimi nie przyjeżdżałam, bo to jest urocze miejsce, urokliwe miasteczko. Akurat jeżeli chodzi o hotel Bukowy Park, to on jest vis-a-vis tego wspaniałego parku zdrojowego. Jest bliziutko, można sobie pospacerować, otwiera się okno, ptaki, dzioby drą, aż przyjemnie słuchać.
Faktycznie jest, ale od Wrocławia już nie taki kawałek, trochę mniejszy. No bo jednak tutaj we Wrocławiu bardzo często pracuję, tam kręcę serial Pierwsza Miłość, więc jestem często. Więc te dystanse dla mnie, mam wrażenie, że nie są aż tak dalekie jak dla kogoś, bo też jeżdżę dużo z teatrem, więc mam wrażenie, że w ostatnim miesiącu przejechałam prawie całą Polskę. Więc dla mnie wybrać się na weekend, wsiąść w samochód i pojechać na drugi koniec Polski nie jest problemem zupełnie.
Bardzo jest miło. Jejku, jakie jedzenie jest dobre. Dobrze, że tutaj za długo tym razem nie pobędę, bo przytyłabym.
No, zapowiada się bardzo ciekawie. Myślę, że w ogóle to miejsce Bukowy Park jest tak rodzinnym i fajnym miejscem takim, że przychodzi się i w ogóle bardzo ciepło jest się przyjętym, więc ja tu mam wrażenie, że jakbym była na takim rodzinnym spotkaniu.
Boże, ja wczoraj wszystko zaliczyłam, co mogłam i jestem zachwycona. Zaliczyłam taki masaż stóp, refleksologię, tak? To się tak nazywa stóp. No myślałam, że odlecę w ogóle. Cudowne, wspaniałe. Masaż twarzy, masaż ciała. Ja to jestem taka właśnie masażolubna, bo masaże mnie cudownie odprężają. Teraz mam taki dość intensywny, zawodowy czas i wczoraj zapomniałam w ogóle o Bożym świecie, a to o to chodzi w takim przypadku. W tym zapachu, w tych kadzidłach aromoterapeutycznych, olejkach. Po prostu odpłynęłam i bardzo jestem wdzięczna za ten relaks, którego mogłam zasmakować.
Znakomicie. Właśnie przed chwilą miałam wspaniały masaż, więc czuję się zrelaksowana i to chyba była jedna z przyjemniejszych części tego dnia.
Masaż kamieniami, aromaterapeutyczny.
Masaż relaksacyjny, różnymi wspaniałymi olejkami. Uwielbiam takie chwile, kiedy mogę się położyć i to jest taki moment, w którym ja zawsze zasypiam. Jak kocham, jak ktoś mnie dotyka, jak ktoś mnie masuje, a panie robią to fantastycznie. Więc się odprężyłam, przysnęłam. To była najlepsza chwila relaksu.
No, ja jestem takim klientem spa, który nie za bardzo umie nazywać to, z czego korzysta. Także poddaję się całkowicie ofercie i jestem zadowolony.
No właśnie my wszyscy tutaj zażywaliśmy sobie te dobrodziejstw spa, całą rodziną. Ona też przyszła, wróciła, manicure był zrobiony, pachniała cała czekoladą, a dzisiaj wróciła, pachniała cała jakimiś owocami, bo sobie zrobiła zabieg owocowy dla dzieci. Więc tak, mąż zachwycony, ja zachwycona, dziecko zachwycone, czego więcej trzeba.
Tak, zdarza nam się korzystać ze spa w hotelach. No i mamy jakiś tam swój ranking. Wiemy, co lubimy.
Bardzo lubię, w ogóle bardzo często wyjeżdżam, szukam takich miejsc, które są takie rodzinne, malutkie, które mają fantastyczne spa, które z tego jakby słyną, że jest on na bardzo dobrym poziomie, ponieważ moja praca jest bardzo intensywna, dużo się dzieje, jakby dużo jakby wszystkich kosmetyków używamy na planie, moja buzia jest obciążona, więc jakby jeśli mam taki wolny weekend, to wybieram miejsca, w których mogę wypocząć, w których mogę się zrelaksować, w których mogę skorzystać z zabiegów.
Jeśli chodzi o spa, to wybieram takie miejsca, kiedy chcę naprawdę odpocząć, bo oprócz tego, że odpoczywa się w ciszy, odpoczywają myśli, odpoczywa głowa, to fajnie, kiedy to ciało też może odpocząć i ktoś się porządnie wymasuje. Ale jakby jeżdżę w różne miejsca, więc po prostu w momencie, kiedy chcę jechać na wakacje, to bardzo często wybieram takie miejsce, gdzie jest to spa, a fajnie jeszcze jak ono jest kameralne, bo nie lubię takich miejsc, gdzie to jest jakiś olbrzym, ogrom ludzi, ogromne miejsce i tak naprawdę można się trochę pogubić i nie ma takiej fajnej, intymnej atmosfery.
Bardzo Ci dziękuję w takim razie za wywiad i mam nadzieję, życzę oczywiście do udanej zabawy.
Dziękuję bardzo, a ja Państwa zapraszam. Jest to przepiękne miejsce, można się zrelaksować i pobawić naprawdę w rodzinnym gronie.